Moi drodzy nastolatkowie, jesteście ofiarami pokoleniowego oszustwa. W świetle obecnych prognoz demograficznych każdy z Was przez całe swoje życie zawodowe będzie utrzymywał jednego emeryta, a gdy sami przestaniecie pracować, nie będzie miał kto Was utrzymać. Już niedługo więcej ludzi będzie przechodzić na emeryturę niż wstępować na rynek pracy. Długość życia rośnie, a liczba urodzeń maleje. Obecne pokolenie emerytów jest ostatnim, które otrzymuje dostatecznie wysokie świadczenia. Najpóźniej za 20 lat będziemy mieć miliony emerytów, którzy nie będą mieli pieniędzy, będą musieli żyć z pomocy społecznej. Dlatego kampania i reklamy telewizyjne niektórych partii, w których politycy zapewniają, że nie podniosą wieku emerytalnego, wywołują u mnie śmiech. Wobec starzenia społeczeństwa nie można nic zrobić. Zamiast tego trzeba zadbać, aby społeczeństwo przestało się starzeć. W tym celu kluczowe jest radykalne obniżenie opodatkowania młodych ludzi, abyście mieli środki na utrzymanie dzieci oraz jednoznacznie trzeba Wam przekazać, że w przyszłości musicie polegać na swoich dzieciach, bo państwo nie będzie w stanie zapewnić Wam wsparcia poza absolutnym minimum socjalnym. Taka zmiana tego systemu emerytalnego zresztą jest zgodna z jego pierwotnym celem, którego esencją było zapobieganie umieraniu starszych ludzi z głodu na ulicy. Jeśli rozsądna reforma emerytalna nie zostanie szybko wprowadzona, w naszym kraju może wybuchnąć wojna pokoleń i bądźcie pewni, w tej wojnie wy, nastolatkowie, będziecie przegrani, ponieważ emerytów zawsze będzie więcej niż was. Dlatego uważam, że jesteście ofiarami pokoleniowego oszustwa. Jako młodzi ludzie powinniście zacząć wywierać presję polityczną, aby dorośli przedstawili wam plan, który zagwarantuje wam bezpieczeństwo w przyszłości, plan zmiany systemu, likwidacji ZUS-u itd. W przeciwnym razie wasze pokolenie i moje zresztą też czeka na starość prawdziwa nędza. Tylko nieliczna grupa osób zdaje sobie sprawę z tej sytuacji i zabezpiecza się na przyszłość. Jeśli chcecie porozmawiać o tym zabezpieczeniu, zapraszam do kontaktu z naszą firmą na reliance.pro. W nadchodzących latach demograficzna bomba będzie tykała coraz głośniej, nie tylko dlatego, że pokolenie baby boomers, które rodziło się w czasach powojennych, wchodzi w wiek emerytalny, ale także dlatego, że ostatnie 30 lat to okres największego wzrostu wydatków publicznych w historii.
Gdy liczba pracujących zacznie maleć, a odsetek emerytów żyjących na dodatek znacznie dłużej niż ich rodzice wzrośnie, katastrofa jest nieunikniona. Najbardziej dramatyczne skutki starzenia się społeczeństwa dostrzeżecie w dziedzinie usług medycznych. Kiedy będziecie dorośli, będziecie musieli wymyśleć sposób, aby zniechęcić starszych ludzi do korzystania z opieki lekarskiej, ponieważ dostęp do usług medycznych będzie bardzo utrudniony. Dlatego wtedy, kiedy wy będziecie rządzić, konieczne będzie odejście od systemu darmowej opieki zdrowotnej. To po prostu stanie się faktem. Istnieją tylko dwa sposoby na rozbrojenie tej demograficznej bomby, która grozi wysadzeniem finansów publicznych wszystkich bogatych krajów Zachodu. Pierwszy to zwiększanie zadłużenia, a w konsekwencji wzrost opodatkowania, nie wiem, do 70%. No tego na pewno nie będziecie chcieli. Drugi to całkowita likwidacja podatku dochodowego. To drugie rozwiązanie jest najskuteczniejszym sposobem zwiększenia możliwości obywateli na przygotowanie się na niepewną przyszłość, gdy tradycyjny system emerytalny wyschnie, co jest niemal pewne. Więc słuchajcie, moi drodzy nastolatkowie, to od Was będzie bardzo dużo zależeć i musicie być świadomi tego, że obecnie rządzący dorośli, zachowując się w ten sposób, szykują Wam po prostu piekielną przyszłość na starość. Zdajcie sobie z tego sprawę i przemyślcie, czy warto zacząć coś z tym robić. To od Was zależy bardzo dużo i od Waszej świadomości finansowej na ten temat, więc pamiętajcie o tym.